Dobrze, moi drodzy, jestem przy Demi Lovato pięć pięć cztery i oglądamy jej zmiany. Jak tu ona się ubiera.
Wyłącz to! Sama bądź ho.
Przepraszam za moją siostrę, ale ona zawsze musi coś robić, kiedy ja coś robię ważnego. Więc tak, oglądajmy jej zmiany.
Go nie nagrywa.
O. Nagryw. Gumeczka. Mogę flamastrem mazać? Ej, czemu mi się okienko przeniosło? Ale już nie malujemy. O. Ubrałam moje włosy, jestem bardzo szczęśliwa. Patrzcie, napiszemy hash. Oczywiście mazak. Mazę, mażemy. Hashtag. Hashtag włosy! Jesteśmy tutaj. Proszę. To jestem ja, ja jej dam to. <laughs> Nie miałem jej co innego dać. Dobra, na razie jest ubrana troszkę dziwnie. Zmienili to. Jest. Znaczy nie. Patrzcie, damy... Jolo! To się nazywa Demi. I Demi, porysujemy ciebie, taki ojej. Hmm. Yeah. I zmażemy oczywiście to wszystko. Bo ja nie chcę mieć takiego czegoś, takiego świństwa. Pozdrawiam Demi Lovato pięć pięć cztery pięć pięć cztery. W ogóle ile? U, dwie minuty. Boże! Demi, szczęście, że mnie uratowałaś. Taki hashtag hej, dawacie jej te suby.
Może nie będziemy jej tutaj przerywać, co ona tutaj sobie wyprawia. Ale zrobimy zdjęćkę. I zrobimy tak coś. Królowa fa a a a, królowa fa a a a. Pozdrawiamy Demi Lovato. Zobaczę ten odcinek prosto u mnie. E. Zobaczymy, czy Cleverbot mnie subskrybuje. Wii. To pa i cześć.